Dyrektora programowego TVN Edwarda Miszczaka.
Proszę pana, mam to opanowane do perfekcji. Proszę Państwa, w kategorii reportaż prasowy napłynęło 167 prac. Jak Państwo zobaczą, w siódemce jedna redakcja, właściwie dwie. Nie będę pytał jaka, ale pewnie Państwo już wiedzą. Oto tych 7 prac. Pierwsza to Wstyd rodziny Top, reportaż Katarzyny Brejwo opublikowany w dużym formacie Gazety Wyborczej. Drugi Biała Siła Białystok, reportaż Grzegorza Szymanika z dużego formatu Gazety Wyborczej. Trzeci Teraz wszyscy jesteśmy twoimi oczami, Ahmedzie Hararo. Drugi reportaż Grzegorza Szymanika z dużego formatu Gazety Wyborczej. Strasznie się staraliśmy, żeby pilnować.